Proszę Państwa, demokracja zwyciężyła, to znaczy odbyły się wybory samorządowe, które potwierdziły wszystkie obawy dotyczące stanu czy ewolucji naszej tubylczej sceny politycznej. Przede wszystkim frekwencja wyborcza nie przekroczyła w skali państwa pięćdziesiąt procent, co oznacza, że więcej niż połowa obywateli trwale bojkotuje udział, statystowanie w procedurach demokratycznych, a ta pozostała połowa, warto się przyjrzeć tej pozostałej połowie, która bierze w tym statystowaniu udział. Otóż samych kandydatów w wyborach samorządowych było ćwierć miliona. Każdy z nich ma co najmniej kilku, pięciu członków rodzin, co najmniej pięciu, więc to już jest prawie półtora miliona. Do tego trzeba dołożyć co najmniej sto pięćdziesiąt tysięcy członków partii, różnych wszystkich, którzy też mają rodziny. W związku z tym to daje następne półtora miliona, czyli mamy już trzy miliony. Mamy co najmniej pół miliona urzędników państwowych i samorządowych, nie licząc, trzeba dodać do tego co najmniej sto tysięcy, co najmniej sto tysięcy urzędników pozatrudnionych w rozmaitych instytucjach i agencjach pozabudżetowych, którzy też mają rodziny. W związku z tym to daje nam następne dwa albo trzy miliony. No i w ten sposób buduje się prawie cała, prawie cała grupa obywateli, którzy są bezpośrednio zainteresowani takim czy innym wynikiem wyborów. No i do tego dochodzą różni tacy zatwardziali zwolennicy poszczególnych, takie no, naj, najtwardsze zaplecze polityczne poszczególnych partii, ludzie, którzy biorą udział w wyborach, bo myślą, że to wszystko naprawdę i tak dalej. Jeśli chodzi o samą scenę polityczną, no to wybory do sejmików wojewódzkich, bo one są najbardziej reprezentatywne, pokazały, że proces uszczelniania sceny politycznej, który jest widoczny coraz bardziej przy okazji wyborów do parlamentu, przerzuca się, przenosi się również na samorządy terytorialne. W sejmikach wojewódzkich dominują cztery partie, z wyjątkiem jednej, jednego przypadku, ale ten wyjątek tylko potwierdza regułę. Mam na myśli oczywiście pana Rafała Dutkiewicza, który w sejmiku dolnośląskim uzyskał dobry wynik, trzeci z kolei, ale jak powiadam, ten wyjątek potwierdza regułę. Zupełnie inna sytuacja panuje przy wyborach prezydentów miast, zwłaszcza w dużych miastach to widać, że Kandydaci wysuwani przez partię nie w każdym przypadku, nie w każdym przypadku odnoszą sukces. Właśnie Rafał Dutkiewicz, właśnie, a zwłaszcza pan Szczurek w Gdyni, pokazują, że no, można bez zaplecza partyjnego też sukces osiągnąć. Inna rzecz, że w przypadku pana Szczurka czy pana Dutkiewicza oni mają własne zaplecze polityczne. Pan Szczurek jest już dwanaście lat prezydentem Gdyni, w związku z tym no, byłoby dziwne, gdyby <laughs> nie stworzył sobie własnego zaplecza politycznego, ale to tylko świadczy o tym, że ma dryg do, do, do polityki.